Cześć, witajcie, z tej strony Paweł Fishmaniak, ze mną jest Marcin Burek, firma Prologic i jesteśmy właśnie na pokazach marek Pure Fishing.
Witam, cześć.
Marcin, jak wszyscy pewnie znacie, od dłuższego czasu firmy Prologic i z tego miejsca na pewno Marcin byś nam powiedział coś może o nowościach albo o rzeczach, które już w tym sezonie się pojawiły albo pojawią.
Tak, słuchajcie, jesteśmy na pokazie nowości na sezon 2025, ale naszym kontrahentom, bo dodajmy, że to jest spotkanie dla kontrahentów sklepów wędkarskich, dla mediów. Pokazujemy też rzeczy, które ukazały się w trakcie tego sezonu, a między innymi jest to odświeżona seria naszego takiego kluczowego namiotu Inspire SLR. Tym razem jest to nazwa Element SLR Camo w specjalnej takiej materiale camo o wodoodporności 10 tysięcy słupa wody. Jest to zupełnie inny materiał niż w tej wersji Inspire, natomiast również bardzo wytrzymały, jeśli chodzi o wodoodporność. I to, co jest tutaj chyba najbardziej takie, moim zdaniem, bardzo przydatne i bardzo praktyczna rzecz, do tego namiotu możemy sobie dokupić dostawkę, dzięki temu uzyskujemy miejsce na stolik, miejsce na fotel, taki przedsionek, można powiedzieć, że wtedy namiot się robi taki bardziej socjal, bardziej taka karpiowa kuchnia.
Taki przedsionek,
I dodam jeszcze, że ten przedsionek pasuje też do wcześniejszego modelu Inspire SLR, czyli możemy sobie tak samo dostawić taką dostawkę z Element Camo do wersji Inspire SLR, czyli tego namiotu, który ukazał się na rynku przed 2 laty. Dodam jeszcze, jeśli jesteśmy już właśnie przy namiotach, to oprócz Inspire'a SLR w trakcie tego sezonu pojawiła się również nasza brolka odświeżona, również element camo, duża brolka, szybkie rozkładanie. Myślę, że tutaj brolek nie ma co za bardzo reklamować. Każdy wie, że jeśli jedzie na szybkie wyprawy, to się bardzo fajnie sprawdza, jest to bardzo przydatne.
nocki.
Przedni panel oczywiście całkowicie wypinany, więc to może nam służyć jako parasol, nie tylko jako namiot. Bardzo fajna konstrukcja. Też myślę, że zobaczycie to razem to na przebitkach. A o kolejnych nowościach myślę, że powie Wam również Robert Adamski.
Pozdrawiamy.